Witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o historii rowerów. Wszyscy, albo przynajmniej większość z nas, używa rowerów do jazdy w domu, na dworze, po szosie, po ulicy czy w lesie, dla rekreacji, dla sportu, z różnych przyczyn. Rower jest czymś nieodłącznym, bardzo popularnym środkiem transportu dla bogatych i biednych, ale rower nie wyglądał tak, jak go znamy dziś od samego początku. Jak wyglądała historia i kiedy rower przybrał taki kształt, jaki znamy go dzisiaj? Tego dowiecie się w dzisiejszym podcaście. Zapraszam do wysłuchania. Wszystko zaczęło się w 1817 roku, gdy niemiecki wynalazca Karl von Drais zaprezentował swój wynalazek Laufmaschine, czyli maszynę do biegania. Nie przypominał on współczesnych konstrukcji, miał drewnianą ramę, 27-calowe koła z metalowymi obręczami oraz skórzane siedzisko. Nie miał pedałów, kierujący siedział na siodełku i odpychał się nogami. Pierwszy przejazd Draisa trwał godzinę i pokonał on około 13 km. Dlaczego powstał? To był czas klęsk głodowych po erupcji wulkanu Tambora w 1815 roku, które spowodowały niedobór koni jako środka transportu. Drais szukał alternatywy. Początkowo traktowano ten pojazd jako ciekawostkę, ale dla niektórych był zwiastunem czegoś większego, nowej formy mobilności bez zwierząt. Jednakże wcześniej, w drugiej połowie XVIII wieku, francuski hrabia Mede de Sivrac stworzył podobny pojazd z dwoma kołami, lecz bez skutecznego systemu sterowania, co czyniło jazdę nim dość kłopotliwą. Welocyped, będący jedną z pierwszych nowoczesnych wersji rowerów, został wynaleziony w latach 60. XIX wieku przez paryską rodzinę Michoud. Konstrukcja tego pojazdu była żelazno-drewniana, a brak jakichkolwiek sprężyn sprawił, że szybko zyskał przydomek Bone Shaker. Napędzany był za pomocą korb pedałowych umieszczonych bezpośrednio na przedniej osi. Aby zwiększyć dystans pokonywany przy każdym obrocie korby, zaczęto stopniowo powiększać przednie koło. Ostatecznie w wersji zwanej jako zwykła, czyli PennyFarthing, przednie koło było tak duże, że jego górna krawędź znajdowała się niemal pod krocze jeźdźca. Nazwa PennyFarthing pochodziła od zestawienia dwóch brytyjskich monet tamtego okresu. Dużego pensa i maleńkiego fartinga, co symbolizowało wyraźną różnicę w rozmiarze kół. Jest to ten bardzo sławny rower, gdzie przednie koło jest ogromne, a drugie malutkie. Co ciekawe, w drugiej połowie XX wieku pierwotne znaczenie tego określenia było już znane głównie pasjonatom historii roweru. Dla ludzi PennyFarthing oznaczał wtedy trójkołowy rower dziecięcy o zróżnicowanej wielkości kół.
Choć wyglądał imponująco i stał się ikoną swojej epoki, był też wyjątkowo niebezpieczny. Upadek z tak dużej wysokości mógł skończyć się tragicznie. Popularna anegdota mówi, że to właśnie w czasach welocypedów narodziło się pojęcie lotu przez kierownicę. Wystarczyło gwałtownie zahamować, a jeździec w efektywny i bolesny sposób lądował na bruku. Ostatecznie welocyped został wyparty przez znacznie stabilniejszy i bezpieczniejszy rower z napędem łańcuchowym na tylne koło, który zapoczątkował erę konstrukcji bliższych dzisiejszym rowerom. Wraz z rozwojem motoryzacji w XIX wieku pojawiło się wiele projektów oferujących bezpieczne alternatywy dla dotychczasowych, często niebezpiecznych konstrukcji, takich jak wysoki welocyped. Powstały m.in. trójkołowce oraz napędy pedałowe, które obniżały pozycję pedałów i samego rowerzysty. Konstrukcje te nazywano rowerami bezpieczeństwa. Już w latach 70. XIX wieku w trójkołowcach i prototypowych rowerach zaczęto stosować tylne koła napędzane łańcuchem. Przełom nastąpił w 1880 roku, kiedy Hans Reynolds w Manchesterze wynalazł tzw. łańcuch rolkowy typu Bush. To rozwiązanie znacząco poprawiło niezawodność napędu i umożliwiło dynamiczny rozwój bezpiecznych rowerów. Pierwszym rowerem, który łączył wszystkie nowoczesne cechy i zdobył akceptację rynkową, był rower Safety z 1885 roku. Zaprojektowany przez Johna Kempa Starleya, siostrzeńca Jamesa Starleya. Przed tym przełomem wiele różnych modeli określano mianem rowerów bezpieczeństwa, ale po rynkowym sukcesie rowera pod koniec lat 80. XIX wieku nazwa ta zaczęła oznaczać po prostu rower. W Anglii ostatni katalog prezentujący rowery zwykłe, czyli wysokie welocypedy, ukazał się w 1892 roku. Wczesne rowery bezpieczeństwa były wyposażone w opony z litej gumy, które choć trwałe, zapewniały umiarkowany komfort jazdy. Prawdziwy przełom nastąpił w 1888 roku, gdy szkocki weterynarz mieszkający w Belfaście John Boyd Dunlop wprowadził opony pneumatyczne. Rozwiązanie to znacząco poprawiło komfort jazdy, jednocześnie obniżając opory toczenia. Już w 1893 roku praktycznie wszystkie nowe rowery były wyposażone w opony pneumatyczne, co w ogromnym stopniu zwiększyło ich popularność. Rower stał się także symbolem ruchu kobiecego. Amerykańska sufrażystka Susan B. Anthony stwierdziła: rower zrobił więcej dla emancypacji kobiet niż cokolwiek innego na świecie. Na początku XX wieku rower był już masowo produkowany i stał się podstawowym środkiem codziennego transportu. Dzięki swojej prostocie i niskiemu kosztowi utrzymania był szczególnie popularny wśród robotników, którzy mogli przemieszczać się szybko i tanio. Powstawały setki fabryk, a produkcja rosła w zawrotnym tempie. W 1895 roku w samej Wielkiej Brytanii wyprodukowano ponad 800 tysięcy rowerów.
a w USA 4 lata później ponad milion. W tym czasie wiele kobiet zaczęło jeździć na rowerze, co sprawiło, że rynek powiększył się jeszcze bardziej. Po 1900 roku wprowadzono liczne udoskonalenia w materiałach, konstrukcji ramy i komponentach. Choć sama idea rowerów pozostała niemal niezmieniona, najważniejszym wynalazkiem technicznym tamtego czasu był napęd wielobiegowy. W 1896 roku William Rayleigh opatentował dwubiegową przekładnię wewnętrzną w piaście, a wkrótce potem, w 1902, firma Stormy Archery rozpoczęła produkcję trzybiegowych przekładni, osiągając w 1913 roku produkcję na poziomie 100 tysięcy sztuk rocznie. We Francji kolarze eksperymentowali z przerzutkami zewnętrznymi, które pozwalały przenosić łańcuch z jednej zębatki na drugą i w latach 20. system ten przyjął się w kolarstwie szosowym. Rower stał się również narzędziem sportowej rywalizacji. Organizowano pierwsze wyścigi szosowe i torowe, a w 1903 roku wystartowała pierwsza edycja legendarnego Tour de France. Rywalizację tą wygrał Maurice Garin. W wyścigu wzięło udział 60 zawodników, a ukończyło go 21. Pierwsze Tour de Pologne, nazwane wtedy pierwszy bieg kolarski dookoła Polski, miał miejsce w 1928 roku. Rywalizację rozpoczęło 71 kolarzy, a ukończyło 43. Zwycięzcą został natomiast Felix Więcek. W miastach zaczęły powstawać pierwsze ścieżki rowerowe, a popularność roweru była tak wielka, że w niektórych miejscach władze próbowały wprowadzić specjalny podatek rowerowy. Co ciekawe, podatek rowerowy obowiązywał w Holandii do II wojny światowej, a ściągnęły go władze niemieckie okupacyjne, co było chyba jedynym pozytywnym aspektem okupacji Holandii. Po II wojnie światowej rozpoczęła się era masowej motoryzacji, co w wielu krajach zachodnich osłabiło rolę roweru jako głównego środka transportu. W Stanach Zjednoczonych rower był wówczas często postrzegany jako pojazd dla dzieci lub osób niezamożnych. Amerykańskie modele z tego okresu ważyły nawet 27 kg i były stylizowane na motocykle, aby przyciągnąć młodych użytkowników. Jeden z popularnych mitów mówi, że winę ponosił rozwój motoryzacji, jednak bardziej prawdopodobnym powodem był dynamiczny rozwój transportu masowego, szczególnie tramwajów, które oferowały atrakcyjną alternatywę dla jazdy rowerem, zwłaszcza w niesprzyjających warunkach pogodowych. Podczas wojny amerykańscy żołnierze zetknęli się w Europie z lekkimi rowerami wyposażonymi w przerzutki, co po powrocie do kraju pobudziło zainteresowanie bardziej sportowymi konstrukcjami. W latach 60. ogromną popularność wśród nastolatków zdobyły modele typu Schwinn Stingray, Z małymi kołami, bananowymi siodełkami i wysokimi kierownicami. W 1968 roku stanowiły one aż 75% sprzedaży rowerów w USA. Kiedy młodzież dorastała, masowo przesiadała się na rowery dziesięciobiegowe, dwa blaty i pięć zębatek z tyłu. W latach 1972-74 sprzedaż rowerów w USA wzrosła z 7 do 14 milionów rocznie. W Europie sytuacja wyglądała inaczej. W Holandii i Danii wciąż inwestowano w infrastrukturę rowerową, a w krajach rozwijających się rower pozostawał podstawowym narzędziem pracy. Przewożono nim towary, wodę, a nawet całe rodziny. Lata 70. i 80. XX wieku przyniosły renesans kolarstwa w krajach zachodnich, choć tym razem głównie w formach sportu i rekreacji. Rozpowszechniły się rowery szosowe o lekkich aluminiowych ramach oraz rowery górskie MTB, które początkowo nazywano clunkers. Powstały one w północnej Kalifornii w latach 70., a w kolejnej dekadzie niemal całkowicie wyparły rowery dziesięciobiegowe. Do 1993 roku owe rowery stanowiły już 95% sprzedaży rowerów w Stanach Zjednoczonych. Równolegle rozwijało się kolarstwo turystyczne i wyścigowe, a rowery szosowe pozostały podstawowym narzędziem sportowych rywalizacji. Organizowano maratony rowerowe i wyścigi amatorskie, a rower coraz częściej stawał się elementem zdrowego stylu życia. Na początku XXI wieku rower przeszedł kolejną rewolucję, tym razem napędzaną postępem technologicznym i zmianami w stylu życia. Współczesne konstrukcje korzystają z ultralekkich materiałów, takich jak włókno węglowe, czyli karbon, tytan czy nowoczesne stopy aluminium, dzięki czemu ważą zaledwie kilka kilogramów, a jednocześnie zachowują niezwykłą wytrzymałość. Nowoczesne rowery wyścigowe i górskie wyposażone są w hydrauliczne hamulce tarczowe, które zapewniają pewne i skuteczne hamowanie w każdych warunkach pogodowych. Coraz powszechniejsze są elektroniczne systemy zmiany biegów, działające z precyzją zegarka i pozwalające zmieniać położenie jednym dotknięciem przycisku. Aerodynamika konstrukcji inspirowana jest rozwiązaniami z Formuły 1 od profili rur po ukryte prowadzenie kabli. Ostatnie lata to również ogromny rozwój rowerów elektrycznych. Dzięki wbudowanemu silnikowi i akumulatorowi umożliwiają pokonywanie dłuższych dystansów i stromych podjazdów bez nadmiernego wysiłku. Stały się popularne zarówno w transporcie miejskim, jak i w turystyce rowerowej. W miastach na całym świecie rozkwita moda na system bike sharing, czyli wypożyczalnie rowerów dostępne na minuty lub godziny. Dzięki aplikacjom mobilnym można w dowolnym momencie odblokować rower stojący na ulicy, zostawić go w innym miejscu. Rozwiązanie to poprawia mobilność, zmniejsza korki i wspiera ekologiczny transport. Równolegle rośnie rola roweru jako elementu zdrowego stylu życia i ekologii. Wiele miast inwestuje w rozbudowaną infrastrukturę ścieżek rowerowych, a w krajach takich jak wspomniana już Holandia czy Dania, rower stał się równoprawnym, a czasem nawet dominującym środkiem transportu w przestrzeni miejskiej. Na koniec chciałbym Wam przedstawić trzy ciekawostki. Najdroższy rower świata, wykonany z 24-karatowego złota, kosztował ponad $1 000 000. W niektórych miastach w Japonii istnieją parkingi podziemne dla rowerów, które automatycznie chowają i wydają pojazdy. Najdłuższy przejazd bez przerwy? Rekordzista pokonał ponad 1000 km w 24 godziny. Historia roweru to opowieść o ludzkiej pomysłowości, od drewnianej zabawki po technologiczne cudo. Rower wciąż daje poczucie wolności i prostą radość z jazdy. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie mojego podcastu. Jeżeli Cię zainteresował, zostaw po sobie ślad w postaci subskrypcji lub łapki w górę i już za tydzień zapraszam na kolejny podcast. Do usłyszenia.